Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Horyzontu Zdarzeń i dzisiejszą mozaikę newsów rozpocznę od Juliana Assange. To temat dawno przeze mnie niedotykany, szczerze mówiąc głównie dlatego, że brak dobrych wiadomości, jeśli chodzi o Juliana. Cały czas jest brak dobrych wiadomości, wiadomo, że cały czas przebywa on w więzieniu w Belmarsh w Londynie. Warto wiedzieć, iż jest to więzienie o najwyższym z czterech rygorów stosowanych w brytyjskim więziennictwie. Więzienie od lat przeznaczone dla recydywistów, morderców i generalnie rzecz biorąc no takiego elementu kryminalnego mocno skrajnego. Z jakich powodów brytyjski wymiar sprawiedliwości osadził tam Juliana Assange? No, możemy się domyślać, właściwie to wszyscy wiemy. Wiemy także wszyscy, dlaczego trzynastego września, kiedy minął termin, w którym Julian Assange mógł zostać zwolniony z aresztu za tę karę z powodu złamania zasad zwolnienia warunkowego, no zwolniony nie został. Jest nadal przetrzymywany w Belmarsh, jest przetrzymywany w skrzydle szpitalnym. Tak naprawdę jest w kompletnej izolacji, dlatego że jest w izolacji szpitalnej w bardzo kiepskim stanie zdrowia i przez minionych pięć miesięcy nie miał dostępu do korespondencji, nie miał dostępu do informacji z zewnątrz i miał bardzo ograniczony do dwóch godzin w tygodniu wizyty jakiejkolwiek, kogokolwiek z zewnątrz. Mówiąc krótko, tak jak powiedział to Nils Melzer, specjalny sprawozdawca O N Z do spraw tortur, Julian Assange jest poddawany torturom przez brytyjski wymiar sprawiedliwości i brytyjski wymiar sprawiedliwości jest ekstremalnie skorumpowanym wymiarem sprawiedliwości i są to słowa, jak powiedziałem, urzędnika O N Z, specjalnego sprawozdawcy do spraw tortur Nilsa Melzera. No, wszystko brzmi to niestety bardzo smutno. Podobne wiadomości są od Johna Pilgera, przyjaciela Juliana Assange, któremu się udało go odwiedzić chyba trzykrotnie w ciągu tych wielu miesięcy. No, podobne rzeczy mówi obecny redaktor naczelny Wikileaks, który no, też rozmawiał z Julianem Assange dwa tygodnie temu. No i potwierdza, że jego stan jest tak naprawdę coraz gorszy, a nie coraz lepszy i wszystko wskazuje na to, iż Brytyjczycy dążą do tego, by tak naprawdę go kompletnie złamać, zniszczyć psychicznie albo też doprowadzić do samobójstwa jeszcze zanim dojdzie do przesłuchania w sprawie jego ekstradycji do Ameryki, które to przesłuchanie ma mieć miejsce w lutym przyszłego roku.
No i tak, chciałem o tym Państwu wspomnieć, bo uważam, że w żadnym wypadku nie możemy zapomnieć o Julianie, nawet jeżeli wydaje nam się, że tak niewiele możemy dla niego zrobić. Robi dla niego to, co może jego rodzina, jego ojciec John Shipton, który jeździ po świecie, po Europie, aczkolwiek ominął niestety Polskę. No i gdzieś tam próbuje ludzi motywować do tego, by występowali w obronie jego syna. Podobnie jego matka, Christina Assange, która wyraźnie mówi, że to, co robi brytyjski wymiar sprawiedliwości, to jest wyrafinowane i powolne mordowanie jej dziecka. No, cały ten, cała ta tonacja, która się wokół tej historii z Julianem Assange w tej chwili rozwija, no niestety nie wróży dobrze. Wiele wskazuje na to, że Amerykanie niestety go dopadną. Jeżeli tak się stanie, no to oddaliśmy jedno z nielicznych swoich sumień na pastwę bandytów i zbrodniarzy. Wiele także się mówi o Edwardzie Snowdenie. Snowdena Państwo pamiętacie, obecnie przebywa w Rosji, były agent C I A i N S A, ten, który w dwa tysiące trzynastym roku ujawnił skalę inwigilacji, która jest realizowana na całym świecie za pośrednictwem zachodnich agencji wywiadowczych. Ten, który tak naprawdę wprowadził do naszej świadomości wiedzę o tym, że jeżeli mamy przy sobie telefon, to nigdy nie jesteśmy bezpieczni. Jeżeli mamy przy sobie komputer, nigdy nie jesteśmy bezpieczni. Jeżeli nie mamy przy sobie telefonu i komputera, również nigdy nie jesteśmy bezpieczni, jeśli chodzi o naszą prywatność. I jedyne, czego jeszcze nie doświadczyliśmy wprost i oficjalnie, to klasycznej orwellowskiej policji myśli, ale wszystko wskazuje na to, że już niedługo i to będziemy mogli sobie zaaplikować. No i teraz jeśli chodzi o Snowdena, to przede wszystkim zrobiło się głośno o nim, ponieważ poszła taka plota, że Snowden chciałby uzyskać azyl polityczny we Francji. Nie do końca wiadomo, czyj to pomysł. No, Snowden podobno gdzieś przy okazji jakiejś wypowiedzi wspomniał o tym, że byłby bardzo szczęśliwy, gdyby Macron takowy azyl mu przyznał. Potem był jakiś dziwny wielogłos z Francji. Pani, która reprezentowała Ministerstwo Spraw Zagranicznych w pewnym wywiadzie telewizyjnym, powiedziała, że nie widzi przeciwwskazań. Pani, która reprezentowała Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, powiedziała, że absolutnie jest to niemożliwe i że nie będzie narażać stosunków dobrych ze swoim głównym sojusznikiem, czyli U S A, z powodu jakiegoś Edwarda Snowdena, który w dodatku zdradził swoje państwo. No więc nie wygląda to w sumie też najlepiej. Warto pamiętać, że Rosja przyznała Snowdenowi prawo pobytu do roku dwa tysiące dwudziestego, czyli do roku przyszłego, i oczywiście nie oznacza to, że go nie przedłuży, ale tego typu deklaracje Snowdena i jakieś zamieszanie wokół jego przyszłości, no, mogłoby wskazywać na to, iż to przedłużenie prawa pobytu w Rosji wcale być może nie będzie takie proste, łatwe i bezwarunkowe, jak można by sobie chcieć tego wymarzyć. No.
Drugi powód, dla którym głośno o Snowdenie, to to, że Snowden wydaje w tej chwili książkę. W Polsce ta książka jest wydawana przez Insignis Media, nazywa się Pamięć Nieulotna i to jest tak naprawdę streszczenie całej historii Snowdena, no tej, którą znamy z różnych szczątkowych fragmentów prasy, które się pojawiały w ciągu ostatnich lat i cała ta historia z Prismem, z N S A, z C I A. No, można powiedzieć, że nic nowego. Nic nowego, ale jednocześnie Amerykanie uznali, że jak najbardziej i Ameryka w tej chwili, a właściwie rząd U S A zamierza wystąpić z pozwem cywilnym przeciwko Snowdenowi za złamanie y, klauzuli, którą zawierał on w kontrakcie, kiedy podejmował on pracę w C I A i w N S A, która zabrania mu ujawniania jakichkolwiek szczegółów związanych z tym epizodem pracy, a książka ta niewątpliwie tego typu szczegóły ujawnia, a przynajmniej tak mogłoby się wydawać, stąd ten kuriozalny pozew cywilny. No, no i cóż, no i oczywiście też próba jakiegoś zapolowania na samego Snowdena. No jeżeli rzeczywiście będzie on zmuszony do opuszczenia Rosji, to, to być może wyląduje w sąsiedniej celi obok Juliana Assange. No tak to w tej chwili wygląda, można powiedzieć, smutne wiadomości ze świata, który no mimo wszystko jest jakoś tam mojemu sercu bliski, w tym sensie, w jakim no, są mi bliscy zarówno Julian Assange, jak i Edward Snowden, bo cytując barda mojej młodości Tadeusza Chyłę, mogę powiedzieć, przynajmniej są czemuś wierni. No i powiem szczerze, wcale mnie jakoś szczególnie optymistycznie nie nastraja to, że tego typu informacje to jest to, czym ja się chcę z Państwem podzielić i szczerze mówiąc, dużo bardziej wolałem Państwu opowiedzieć o świecie, który jest z mojego punktu widzenia no po prostu normalny. Mógłbym Państwu opowiedzieć o pewnym geju, który zaadoptował dziewczynkę z zespołem Downa, której adopcję odrzuciły dwadzieścia rodzin, zanim e, taka możliwość stanęła przed tymże gejem, który takiej adopcji dokonał i z tego, co relacjonują w tej chwili media, żyją szczęśliwie i są no, wspaniałą po prostu parą istot ludzkich przez duże L. E, wolałem Państwu opowiedzieć o facecie, który opiekował się psami w schronisku i widząc pewnego psa, którego nikt nie chciał zaadoptować przez ponad rok czasu i widząc, jak ten pies traci nadzieję i wiarę na to, że kiedykolwiek będzie miał normalny dom poza klatką, w której mieszkał, postanowił zamieszkać w tej klatce z tym psem. Dzięki temu przyciągnął uwagę mediów do całej sprawy. Wciąż dość długo się borykał z tym, by znalazł się ktoś, kto tego psa zaadoptuje, ale w końcu ktoś go szczęśliwie zaadoptował. Wolę Państwu opowiedzieć o tym, że pewna firma kosmetyczna Benefit Cosmetics postanowiła odejść od tego kanonu pięknych, smukłych, cienkonogich modelek i prezentuje w tej chwili swój najnowszą linię kosmetyków do oczu z twarzą pewnej pięknej kobiety z zespołem Downa, która no, w sumie ogromnym urokiem i gracją jest supermodelką przez duże S.
Wolę Państwu opowiedzieć o tym, że ktoś uratował kota, wolę Państwu opowiedzieć o tym, że ktoś uratował słonia. Mógłbym Państwu opowiedzieć o tym, że rząd Danii wykupił cztery ostatnie słonie, które były niewolniczo trzymane w jednym z cyrków w Danii, wydając na to ponad półtora miliona dolarów. Wykupił je po to, by móc im zapewnić spokojną emeryturę i starość poza cyrkiem. Chciałem Państwu móc opowiedzieć na przykład o takiej Polce, która nazywa się Ewa Nowak, która jest współzałożycielką i współwłaścicielką czegoś takiego, co się nazywa nowa design studio, i pani Ewa na przykład wykonała taką formę, hmm, no może nazwijmy ją biżuteryjną, może nie, która jest tak skonstruowana, żeby mylić kamerę, która rozpoznaje twarze. Pani Ewa sprawdziła rzeczywiście, że myli i działa, no i planuje całą taką linię tego typu gadżetów, które mogłyby w jakiś sposób osłabić tę opresję systemu, z którym mamy do czynienia w tej chwili. Proszę bardzo, nawet w takiej dziedzinie jak wzornictwo, design, ludzie idą w taką stronę, no, która, co by nie mówić, cieszy i gdzieś tam łamie pewien, no, pewien porządek, który jest nam narzucany. No więc właśnie wolałem Państwu zdecydowanie więcej o tego typu świecie opowiedzieć i szczerze mówiąc żyję w takiej rozterce, czy dalej mam Państwu opowiadać o takich historiach jak Julian Assange czy Edward Snowden, albo co jeszcze gorsze, o tych wszystkich, no w moim poczuciu tak naprawdę przestępcach, którzy są politykami i przewodniczą różnym krajom, tak zwanym cywilizowanym na świecie, a tak naprawdę powinni stanąć przed trybunałem za to, co robią, za to, czemu się sprzeniewierzają i za to, że nie są niczemu wierni. No właśnie, i w tej rozterce żyję i tą rozterką chciałem się z Państwem też podzielić i serdecznie Państwu życzyć wszystkiego dobrego na ten ostatni kwartał roku, który jest przed nami. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję.